Słuchajcie, znacie tego Rafała Zaorskiego? Trading Jam Session? Hmm? Właśnie do niego jadę. Wiecie co? Sprzedał mi 5 stron, co? Zaraz zobaczymy go. Zaorski! Zaorski! Ja cię znajdę! Dzień dobry. Chciałbym wam opowiedzieć jedną historię o tym właśnie, jak Rafał Zaorski mnie oszukał na moje 500 zł. Znaczy nie moje, tylko dziecka. No dziecka, pieniądze, które dostanę dopiero w lipcu, bo weszło teraz prawo, że teraz każde dziecko będzie miało 500 plus. Więc postanowiłem, że zainwestuję te 500 plus na kredyt, wezmę kredyt na 500 zł i spłacę w lipcu, jak dziecko już otrzyma, znaczy my otrzymamy za dziecko pieniądze. No i Jarosław rzeczywiście pomyślał sobie, że hej, ludzie będą inwestować. No rzeczywiście pomyślałem sobie, że dobra, to nauczmy się inwestowania i zobaczmy, co mógłbym kupić, jakieś szkolenie, czy jakieś tam edukacyjną rzecz, książkę na przykład na rynku. No i zobaczyłem, że jest oferta, że Rafał Zaorski sprzedaje książki, nie? O, takie książki właśnie, o spekulacji. Rafał Zaorski, wydanie pierwsze. I okazało się, że pierwsze 990 tam sztuk zeszło w ciągu 5 minut. I ja bardzo chciałem sobie tą książkę kupić. No i piszę do Rafała Zaorskiego, tam wiecie, tam na Facebooku zaprosił mnie ze 3 lata temu na Trading Jam Session, no i mówię, dobra, jak mnie zaprosiłeś, Rafał, no to wpadnę, nagramy materiał o twojej książce, no i może sprzedasz mi jakąś książkę, która jeszcze tam została w twoim depozycie. On powiedział, dobra, ogólnie wartość książki jest teraz 1200 zł, ale jak zrobisz reklamę na kanał, ja będę mógł powiedzieć o tej książce, no to ja sprzedam ci za 500 zł.
Ta książka jest efektem 4 lat mocnej pracy i 20 lat doświadczeń. Cała wiedza na temat spekulacji w tych 300 stronach, ładnie kolorowana, przykłady, diagramy i myślę, że no tutaj Wapniak mnie zainspirował też 4 lata temu, jak się poznaliśmy, czy 3, już nie pamiętam, ten czas tak bardzo szybko leci, do napisania książki i stwierdziłem, że 4 lata to jest wystarczający okres czasu, żeby coś takiego popełnić. Będziemy je wszystkie podpisywać. Każda książka będzie miała indywidualny numer. A, ważna rzecz, nie można już wydania pierwszego dostać na rynku pierwotnym, bo cała akcja książki była podobna do debiutu spółki na rynku kapitałowym, gdzie mamy emisję pierwszą, czyli to wydanie pierwsze. Wydanie pierwsze rozeszło się w ciągu 5 dni, co było dla nas wielkim, wielkim szokiem.
I teraz tak, ja będę te książki podpisywał w ciągu najbliższego tygodnia i wysyłał do osób, które to zakupiły. Każda książka będzie miała swój indywidualny numer, indywidualny wpis i ważna rzecz, na samym końcu będzie miała swój wklejony kod indywidualny, każda z tych tysiąca sztuk i 1000 sztuk kodów zebranych odblokuje rachunek na 100 000 złotych dla osoby, która pierwsza te kody będzie miała.
Dlaczego miałbym kupić tą książkę?
Wapniak, ta książka... A, dobra, dawaj. Wapniak, ta książka jest dla ciebie po prostu, zobacz. Jest bardzo taka krótka, nie? 300 stron, tyle przeczytasz, nie?
Mhm.
Bo słyszałem, że masz problem tam z czytaniem.
Tak.
<laughs> No myślę, że szybko treść ogarniesz, nie? I wiem, że robisz te filmiki o samorozwoju i tak dalej, nie? I zarobisz na niej bardzo dużo pieniędzy. Mówię ci, teraz mogę ci ją sprzedać, 500 zł, nie?
Ja wezmę, jasne, że tak.
Bierzesz ją? Tak? Weźmiesz ją?
160 filmów na TJS-ie macie, a ja wolę książkę przeczytać.
Na każdej stronie masz skróconą wersję każdego filmu, nie? I dodatkowo, o, pewnie korzystałeś ze ściąg z polskiego, nie? To jest w 30 dni o spekulacji, nie? Kurs dla opornych, nie? Naprawdę. Wszystko pojmiesz, nie? Więc 5 stówek, wyskakuj i...
Wziąłem, pomyślałem sobie, dobra, te pieniądze i tak Mieszko będzie miał w lipcu, więc i tak mu się nie przydadzą teraz. Wezmę kredyt, spłacę, no wiecie, no. Myślałem sobie, no i tak postanowiłem, że tą książkę kupię. Przygotowałem dla was cały unboxing całej paczki. No i otwieram tą paczkę, oczywiście tu jest siano, jakaś gazetka i tak dalej. No dobra, myślę, że spoko, no nie, że to jakieś tam, nie wiem, no, żeby się książka nie potłukła i to wypełnili sianem. No i tak książkę otwieram.
No i teraz przechodzimy do drugiej fazy tworzenia bańki spekulacyjnej, bo sama książka ma treść na temat spekulacji, ale sama w sobie też jest spekulacją. Jest pierwszą książką, której cena wynika tylko i wyłącznie z popytu i podaży i użytkowników, którzy chcą ją kupić. I zawarliśmy tam sporo dawki emocjonalnej, która powoduje, że bardzo dużo książek jest wyłączonych ze sprzedaży, bo osoby, które ją kupiły, będą związane z nią emocjonalnie, a po drugiej stronie bardzo duża rzesza osób, która z racji tego, że to jest ograniczone dobro, bo jest tylko i wyłącznie 1000 sztuk, będzie chciała to nabić. Plus element podbijający, czyli ten quest na 100 000 złotych, gdzie po zebraniu wszystkich kodów z książki odblokujemy rachunek traderski na 100 000 złotych i osoba, która pierwsza zbierze te wszystkie kody, no dostanie do niego dostęp. I zobaczymy, co się stanie na rynku, jak rynek wyceni tą książkę, bo sama treść jest mega ważna, bo tutaj 300 stron, 4 lata pracy, ale to, co się dzieje wokół tej książki i to, w jaki sposób ona była rozgrywana, jest o wiele ważniejsze. Ty będziesz potem to ciął, nie? Więc ja mogę, wiesz, 10 razy mówić to samo, a ty wytniesz te najlepsze kawałki, nie?
No dobra, no.
Dobra, nie?
Otwieram książkę, czytam tutaj sobie pierwsze tam, wiecie, wypowiedzi, jakieś tam fajne cytaty. O, że już wszystko, co powinieneś wiedzieć o spekulacji. Oj, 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 tylko 1000 egzemplarzy w tej książce jest. Z tyłu jest tutaj taka nalepka, gdzie jest specjalny kod, żeby mieć dostęp do konta na 100 000 złotych, na taki rachunek. I ja mówię, o, jakie opinie tutaj są. Na przykład książki, wiecie, jest napisane: straty idą w zapomnienie, jak ręko odjął. Spekulant o tym, jak oszukać siebie samego, aby zarobić na innych. Biały kruk tradingu zawarty w pigułce. Moja pierwsza książka, którą przeczytałem do końca. No i rzeczywiście te recenzje, które tutaj były napisane z tyłu tej książki, to już mówię, no nie wierzę. To będzie
Opowiem wam historię, jak wpadliśmy na to, żeby tą książkę wydać. W lutym albo styczniu puściłem do sieci informację, że pierwszy raz będę publikował swoją książkę z wszystkimi materiałami, które są i opublikuję ją za darmo w formie PDF-a. I ona jest do formie PDF-a z grupy Trading Jam Session za darmo do pobrania. I to była pierwsza pompka na książce. I tam starałem się nauczyć ludzi, w jaki sposób działa rynek, w jaki sposób działa zapowiedź pewnego wydarzenia, czyli powodowanie plotek i egzekucję, można powiedzieć, faktów i sprzedaż faktów. Więc plotka była tego typu, że książka jest wynikiem czteroletniej pracy, więc osoby sobie dokładały bardzo dużo informacji na temat, co w tej książce jest, jakie są treści i tak dalej. I tak działa nasz mózg na rynku akcji. Czyli budujemy sobie jakieś przekonania tylko i wyłącznie w głowie, chociaż fakty mogą tego nie mówić. No bo sam fakt tego, że ktoś powiedział, że 4 lata trwało pisanie, co wydaje się bardzo dużym, długim czasem, nie powoduje, że książka może w środku mieć bardzo dużo treści. A jest oszczędna w słowach, jeśli można tak mówić, jest białym krukiem polskiego tradingu i spekulacji. I teraz wracając do meritum, podbiliśmy zainteresowanie książką w formie PDF-a darmowego i zczyściliśmy ludzi na szczycie, kiedy dostali PDF-a i zobaczyli, jaka jest naprawdę treść książki. I to była największa lekcja, myślę, że spekulacji dla osób, które uczestniczyły w początkowym happeningu dotyczącym książki, która, tak jak powiedziałem, jest sama w sobie spekulacją. Drugim etapem była wersja papierowa, którą zaczęliśmy promować w wersji przedsprzedaży. I codziennie podwyższaliśmy jej cenę, czyli wypuściliśmy 1000 sztuk egzemplarzy, tak jak na rynku, 1000 ileś akcji w emisji i codziennie podwyższaliśmy jej cenę o złotówkę. Książka rozeszła się w ciągu 5 dni, ostatnie 500 sztuk zeszło w ciągu jednego dnia, półtorej dnia. I już tam działały te efekty psychologiczne dotyczące jakby tempa rozchodzenia się jakiegoś towaru. I teraz tak, ja obiecałem wszystkim osobom na samym początku, że cena książki będzie tylko i wyłącznie rosła, bo sama w sobie ma walor spekulacyjny. W związku z tym, tym elementem drugim tej fazy jest rynek wtórny. I żeby nie zdradzać treści książki, bo to musicie sobie zobaczyć, tak jak mówię, możecie sobie ściągnąć darmowy PDF. Zgodnie z misją naszej fundacji materiały TJS-u są za darmo i tak samo jest w przypadku tej książki, możecie pobrać sobie PDF i sami ją nawet wydrukować, ale w wersji papierowej i z kodami, i z odpowiednim tam całym elementami indywidualnymi ona jest opracowana w taki spekulacyjny sposób, nie?
Ujrzały się kaczki mi. Kaczki? Tak właśnie kupiłeś euforię. I mówię, <laughs> no z euforią kupowałem, a nie wiem, o co mu chodzi. I nagle patrzę, a książka jest po prostu pusta. Nie ma treści, nie ma nic, tutaj są puste, białe kartki. 1000 osób kupiło po 130 parę złotych. W 5 minut sprzedano wszystko. Ja kupiłem za 500, bo myślałem, że to jest coś unikalnego. 500 złotych. 500 złotych. No i sprawa skończyła się tak, że okazało się, że wszystkie pieniądze poszły na cele charytatywne. No i moi drodzy, książka tak naprawdę jest notatnikiem i jest dobrym przesłaniem właśnie, jak wygląda spekulacja. O to w tym właśnie wszystko chodziło. O to, że na książce również można stworzyć model spekulacyjny.
Koniec akcji, podsumowanie akcji sprzedaży 1000 sztuk książki o spekulacji, z której wszystkie środki przeznacza Fundacja TJS, czy nasza organizacja i nasza społeczność na cele charytatywne, wszystkie zyski. No to jeszcze raz, <laughs> ta historia już tam... Coś powiedzieć jeszcze, czy nie?